Siemano, z tej strony Włodar i witam Cię w kolejnym odcinku i tym razem mam dla Ciebie nowy zestawik, konkretnie jedną nową broń, którą ostatnio sobie wylewelowałem. No może nie do końca, ale wytestowałem już ją na tyle, że stwierdzam, że jest godna uwagi. Generalnie jeśli chodzi o MP40 i PPS, no ta broń często jednak przegrywa w pojedynku z tymi brońmi, natomiast i tak uważam, że jest dosyć mocna i gdzieś tam można sobie popróbować ją grać. Chodzi tutaj o M1912. Ja sobie ją zbudowałem w zestawie z Brenem. Brena zrobiłem totalnie standardowo, czyli mamy tutaj właśnie go zbudowanego na daleko, z małą domieszką tutaj movementu, ale to już pokazywałem w ostatnich odcinkach milion razy. Natomiast M1912, czyli Thompson. Słuchajcie, mamy tutaj tłumik Merkury, który zmniejsza nam zasięg rażenia i tłumik huk. Nie zakładam tutaj tego tłumika, no bo na szybkości celowania mi tutaj zależy. Lufę dałem sobie pierwszą, która polepsza mi celność strzału z biodra, a uzyskiwanie równowagi przy odrzucie czy przy strzelaniu z biodra. Kolejna rzecz, no to jest celownik kolimatorowy, czyli taki ten state, natomiast to, no wiadomo, kwestia indywidualna. Kolbę dałem sobie tutaj regulowaną na przejście od sprintu do strzelania, na prędkość ruchu, następnie mamy kompaktowy, tutaj na prędkość ruchu podczas celowania, a magazynek 50 ammo, standardowo zapalająca, bardzo mi się ona podoba na te bliskie starcia. No i chwyt dałem sobie skórzany na szybkość celowania i na stabilność. Do tego atut unieruchomienie, chociaż tutaj wiadomo, zwinność też będzie bardzo dobra, czy no atuty to już myślę, że też taka trochę kwestia indywidualna, co kto tutaj woli. No i ja dałem sobie dodatkowo tutaj jeszcze pośpiech. Także tak sobie zbudowałem tą broń, tak sobie złączyłem ten zestawik. Polecam sobie to przetestować, polecam obejrzeć też gameplaye, które przygotowałem dla Ciebie, także miłego oglądania. No jakby to chyba już. Coś go nie ma. Szczerze nie mam pojęcia. Wiem tylko, że jakiś czas temu, w sumie nie wiem, czy mogę ujawnić takie informacje. Może nie będę mógł. O mój Boże.
Tego szukałem właśnie. Lol. Dobra gierka może być, co nie? <laughs> Drugi tam biegnie. Kurde, wysoko ten lot. Czy ja wejdę tędy? O kurde, ty, nie wiedziałem, że się da. Lol, nieźle. Dobra, tu jest na pewno. Robi zwiat. Leży sobie. Odpoczywa. Gdzie odwraca się tam kompletnie wyjebka. Ja pitole. Spoko. O shit. Nie rozwalaj się, Helko. No w gazie ona się niszczy, no. Ale przyps.
Proszę o zwiad obszaru.
Aha, zaraz będzie starcie. O kurde. Już go widziałem.
O. Ale to był jeszcze jeden koleś. Czubek głowy, widzicie to? O kuźwa. Nie mogę tutaj stać, bo jakaś dziwna miejscowa. Myślałem, że tam będę mógł wejść na dach. Uuu, jak dobrze to BSP odpaliłem. Opieraj tą broń. <laughs> Cholera. To jest chyba gościu w traku. Bo strasznie szybko spieprza. No. Nie wiem, co mi odbija. Że to auto mi tak lewo, prawo, kurna, może gumę złapałem. <laughs> O. Ktoś tam jednak jest. Chłopina ze snajperką chciał coś ustrzelić. O Jezus! Nie wiem, co był za nalot. Gdzie jest tutaj chłop? Myślałem, że ten Semtex na zewnątrz w końcu leży. <laughs> Ale by były jajca. Znaczy nie wiem, w sumie mi by nie było do śmiechu. On przez te szyby pewnie widzi, a ja tu widzę jakieś gówno zamazane.
Duszek. Kuźwa! Chyba muszę lądować, póki tu są jeszcze jakieś domki, bo inaczej nic kompletnie nie zlutuję, a teraz bodajże się skrzynki zrespiły na nowo. Albo nie? O, mamy typa tutaj. O jest! Ja pitole, jeszcze kolejny. <laughs> Choinkę robią.
Ale tu polutowane.
Jest na choince cały czas. Powalone.
Nie no, mam dwie dwururki.
Nade mną jest. Powalone.
Leży.
Kurde, taka średnia bym powiedział. Typek.
Macie jakieś BSP?
Na pomarańcze strzelają.
Macie BSP?
Tak, mamy BSP.
Nie mam.
این همه پول می‌خوای چی؟
No świetnie, pięknie to się dało.
Gdzie? Gdzie jest?
Już rzucam zabity. Na tą dwójkę?
No dawajcie tam.
Włodar, u ciebie w budynku był jakiś koleś. On jest pod tobą?
No ale żyję. Dawajcie na ten fiolet.
Auto jedzie tam. Robimy auto.
Albo na drop może?
Ty tam zrzucam sobie.
Może na drop idziemy, chodźcie.
No dobra.
Ta, na dropik, dropik, no.
No me jodas, tío.
Czekaj.
Snajperzyno jakiś, kurde, to jest Battle Royale, się boję, że pewnie jakiś Swissa ma. No.
Dawaj, jedź do Włodara, spotkamy się.
Tak, dawajcie, bo nie możemy się rozdzielać.
Ostatni tu został.
Dobra, ja tego nie prowadzę, bo ja mam zeza i nie potrafię.
Gdzie ten włodar się schował? Dobra, tam jest.
Wiem, Dawid, ale był tutaj taki ziomek, co mówił, że jestem taki zajebisty, że nie dam rady. Czasem sobie dam radę, ale jak nie daję, to wołam kolegów. Jak ich wołam 3 razy i nie przychodzą, to tak, trochę zwalam na to winę.
Leciano. Busa.
Gdzie macie?
Zależy jaka jest sytuacja. No.
Gdzieś trafię.
Pobity. Nice.
Jest tu dwóch na dole.
O kurde.
Chcesz kawa?
Mam.
No ja mam 5 w zanadrzu jak coś.
Chodźcie do auta.
No way.
Pieprzajcie. Dawaj, włodar, bo tam latasz sam, kuźwa, zabijać.
No, typa mam. Okej.
Ty, no kto go zabija?
Bijemy tego Krampusa?
Czy ty?
Słuchajcie, możemy wziąć tego Krampusa, ja z shotgunem go tam pociągnę też.
No, dawajcie, zbijmy go.
Jest za nami.
Lotnik chyba.
Lotnik?
Nie! Nie lotnik.
Czyż...
Słuchajcie, hajs rzuciłem pod sklepikiem.
Wolona.
Też go tam podjadę.
Słuchajcie, pod sklepikiem hajs leży, żeby nie było.
Ile? Co ty zostawił?
Niedużo, niedużo, ale jest tam 1000 groszami.
Kur...
On się podniósł? Czy? Mi się wydaje.
Nie. Podniósł się.
No jedno. <laughs> Dawajcie po tą górę, to się wykupili. Lotnik jest wyżej. No na tym aucie może być kolo.
No na aucie tam ktoś jest.
Na nas jest lotnik. Dwóch lotników.
O mój Boże, dobra.
Palę, palę BSP.
Dobra, jeszcze tam jest.
Za strefą biegnie.
Niewidzialny chłop jest tutaj.
Dwóch tu jest, jeszcze jeden. Oj, tego się nie spodziewałem. Cholera.
Gotuj się. Jaka ładna ba. Wykupili się na czerwonym.
Gdzieś tu blisko są, kurde.
Co?
Na dole.
Ty na 60 metrów to ledwie.
Dawaj, dawaj, wchodź do mnie. Gdzieś blisko mnie jest.
Słyszę u siebie.
Łazi.
Wszedł do niebieskiego, na niebieski domek. Znaczy na niebieski marker gdzieś tam. O, u mnie.
U mnie jest trzech. Nie wchodź tam, nie wchodź tam.
Weszli. Do tego domku weszli.
Powalony jeden za ladą. Jeden tam powalony za ladą.
Jeszcze jeden.
Matrix, pomóż.
Matrix z biodra tam! <laughs>
O! Nie wiem, skąd mnie zdjął. Sorry, bo... Ja nie miałem nic, nawet nie miałem amunicji w tym.
Dzięki za gierkę, panie.
A, szkoda, że mi ammo brakło. Jednej kuli mi brakło. No i mam nadzieję, że Ci się podobało. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim wspierającym. Zapraszam Ciebie do lajkowania tego filmu, do subowania tego kanału. No i do następnego. Siema, siema!